Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Tak, to zrobił jakiś wandal, ale podobno i tutaj był jeden, który wjechał w ten piękny ogród deszczowy i niestety naniszczył. Jesteśmy kilka dni po tym incydencie, no i prawdę mówiąc, tutaj zniszczeń ja w ogóle nie widzę. A burmistrz w mediach społecznościowych wyrzekał, jakie to rzeczywiście ktoś, wandal, zrobił wielkie zniszczenia w tym, jak powiedziałem, cudownym ogrodzie. Tutaj jakieś rzeczywiście elementy samochodowe jeszcze zostały, ale innych oznak zniszczenia ja tu w ogóle nie widzę. No chyba, że gdzieś tutaj. Chyba wszystko zostało naprawione. W sumie koszt tych wandalicznych spraw, zniszczeń miał wynosić 25 tysięcy złotych. To rzeczywiście sporo. Ale nie ma żadnych śladów. No, z tego incydentu wyszła w ogóle dyskusja w internecie. Wielu odsądzało od czci i wiary tego sprawcę, z burmistrzem włącznie. Burmistrz mówił więc wręcz o fobiach, które rządzą ludźmi, nawiązując do polityki rządzących oczywiście. No ale okazało się, jak donieśli mu internauci, być może świadkowie tego wydarzenia, że powodem wjechania tutaj samochodu w ten ogród deszczowy Nie był akt wandalizmu, a pierwsze zasłabnięcie kierowcy starszego, a drugie, że było ślisko i ktoś tam się nie wyrobił, nie chciał wjechać w ludzi idących chodnikiem i wjechał w ogród deszczowy. Wszystko, proszę Państwa, już naprawione. Ciekawy jestem, czy będą jakieś komunikaty na ten temat. Więc, panie burmistrzu, wbrew temu, co pan napisał, wiosną będziemy oceniać, jak działa ekologiczny ogródek przy ulicy Dąbrówki. Jak będą się sprawowały rośliny, jak te zagłębienia terenu widoczne i czy rzeczywiście tutaj będzie cały czas woda, a w niej kaczeńce. Do zobaczenia wiosną.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.